Odcinek z Brawl Stars. Dzisiaj jest ze mną, dzisiaj jest ze mną Olek.
Cześć, z tej strony Olek.
Przywitaj się.
Cześć, widzowie Patrycji, teraz u mnie. Hej, siemaneczko, z tej strony Olek. Dzisiaj zgramy z Patrycją w Brawl Stars. Teraz nagrywamy, znaczy teraz
I trzy. Może coś wyleci? Nic.
prawdopodobnie nie, prawdopodobnie pra, znaczy, sorry, nieprawdopodobnie, prawie wypadło.
Ale
Bo tak już się świeciło, znaczy tak było prawie.
no. Ale może uda nam się dobić Megaboxa.
No, to by było fajne, bo byśmy mieli na odcinku yy, Megaboxa. Byśmy sobie otworzyli.
E, uda nam się, bo ja mam...
Patrycja to jest yy, pro, czyli tam kiełkiem. Zostawcie u Patrycji na kanale Pro Games sto subskrypcji, u mnie sto subskrypcji na Olek Games. To tworzymy wspólny kanał i będziemy dwa razy więcej filmów.
Dobra, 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 Karl. Trzeba zabić tego Karla.
No.
Dobra.
O, pokon... Jest pokon...
Jest!
Ej, El Primo fajny ma skin.
Pokonał. No wiem. Farel też go ma chyba.
No. O, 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 lecimy na czystą pozycję, mi się H P. Nie, nie.
Jest, dobra, dobra.
No Patryk.
Ja mogę, zam- ja mogę y, zamknąć y, te.
Pamiętajcie, żeby zostawić tutaj piętnaście łapek w górę i subskrypcję na tym kanale.
A na moim dwadzieścia łapek.
Tak. No, u mnie też będzie.
Nie, u Olkajno jedną.
piętnaście.
Nie, u Olkajno dziesięć.
No dobra, dziesięć.
A u mnie proszę dwadzieścia, widzowie. To będzie odcinek z...
Perfect Kids.
Nie, to będzie odcinek z walka o skin.
Dobra, ale teraz e, też, za, bo my robimy e, ten, wiecie, maraton odcinków i teraz zaraz pojawi się odcinek z
Perfect Skin.
Perfect Kids dwa. O, ale fajnie.
Ale na, najpierw więcej musimy nagrać odcinków z Brawl Stars.
No.
Bo my, y, bo my w tygodniu nie możemy grać w Brawl Stars, no w Perfect Kids. Co nie?
Perfect, Perfect Kids.
Co nie?
No.
Bo nam rodzice nie pozwalają w tygodniu.
O! Patrycja! Udaje mi się, udaje.
Dobra, udaje ci się.
I? I?
Bramka?
Nie, patrz.
Na linii, Jezu.
No li, nie, no, no, no prawie odsówka była.
Dobra, dawaj misiuś. Misiuś.
Dawaj, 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 ole! Pyk, pyk. Czemu się zatrzymałam?
No bo jak robisz strzały, to się zatrzymuje. Tak.
No wiem o tym. Tylko po co ja się za... po co ja strzelam? By... O, o, o.
Nie, oni ci szczelą chyba.
Nie. El Primo broni i ty.
No wiem, ale mnie mogą zabić. Patrz.
Pyk i...
Nie, uważaj na tą Pam!
No nie.
Mówiłam.
Ale w następne gierki nam się udadzą na pewno.
Patrz, jak się smuci.
To o. Dobra, to ja...
A chcesz na moim koncie?
No zaraz, ostatnią gierkę. To ja biorę Nani, którą Patrycja mi wyrobiła. I sobie ją ulepszę.
Ja biorę.
Bloka.
Nie no, nie wiem. Kogoś... Mam dwie postacie na, na pięćsetce. Jakbyśmy je wbili, to może by nam się udało do Megaboxa.
Dawaj tego. Bij, dobra, dobra.
Co nie?
No.
To mam nadzieję, że nam się uda. Jak nam się uda, to nagramy odcineczek.
No. Ona nie jest fajna w sumie, spoko.
No, Nani jest nawet spoko postacią. To bardzo spoko.
No. O!
Dobra, idź. Jest. Mam nadzieję, że szczelisz to.
Gol.
A jak myślisz, o jakiego byśmy mogli skina walczyć?
No nie wiem, jaki będzie w sklepie.
Ale taki, taki, którego nas będzie stać.
No, bo musimy otwierać gemy. O! I ja mam dziewięćdziesiąt H P, widzicie to, widzowie?
dziewięćdziesiąt dziewięć Olek ma H P. Nie, jak ja to mogłam nie trafić? Mistrzyni balu nie trafiła.
No.
Zadymia.
O. Dobra. A szkoda, jest gol.
Jest.
Wygraliśmy. Ogólnie to będziecie mieć z perspektywy Patrycji i z perspektywy mojej, bo wrzucamy odcinek. Dobra, teraz się zamieniamy.
Ja nie chcę grać na nim.
No sorry.
Ale ja dobrze, wiesz, jak ja dobrze yy, steruję ten pip tym ultem?
No.
Byś nawet nie chciał wiedzieć. Gadaj coś.
No, ale ja myślałem na początku, że ten, bo ty coś tam mówiłaś na pi, ja myślałem, że mówi piruety robi ten, bo myślałem, ja na początku myślałem,
Że, bo mi chodziło, że... Nie, bo mi chodziło, że Pip. Czy to się nazywa ten, ten kolega Pip?
a no jak on się nazywa, Bip?
Pip, a nie Bip. Albo Pip, albo Bip.
No napiszcie w komentarzu, widzowie, bo my nie wiemy.